Rządek. Na razie tutaj nic spektu, spektakularnego się nie dzieje. Więc nawet w razie drobnej pomyłki to absolutnie to nie gra roli. No bo tak jak Panie widzą, nie ma nad czym tutaj się nie wiem. Nie ma nad czym tutaj rozmyślać i, i przeliczać. Ale no przynajmniej mniej więcej, tak? Zachować te zarysy. No, i na początek zmniejszam o jedną krateczkę z prawej i z lewej strony. I mamy kratkę pełną, brzegową, jedną, trzy puste. Dwie pełne, czyli siedem słupków obok siebie, cztery puste. I tu taki naprawdę długi fragment kratek pełnych. Już je przeliczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia cztery. Czyli to będziemy miały siedemdziesiąt trzy słupki obok siebie. A tak. Jeżeli ktoś nie chce liczyć, to po prostu tutaj robi trzy krateczki puste, cały czas później pełne, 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 pełne. I za motywem ostatnim, tutaj oczywiście z brzegu z prawej strony robótki, dokłada jeszcze trzy pełne krateczki. I No i pamiętamy, że dwa słupki na mostku oczywiście. Dalej, kratki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 22. Następnie 3 kratki pełne, czyli 10 słupków obok siebie. No i znowu mamy puste. 2 4 6 8 10 12 14 16 tym razem wyszło pustych. No i ostatni motyw krateczek pełnych i tych pełnych tutaj mam 10 2 4 6 8 10, czyli 31 słupków obok siebie. 6 pustych, 2 pełne, 3 puste, no i jedna pełna, bo sobie zmniejszamy, tak? Kolejny rządek znowu zmniejszamy. I to już będzie ostatni rządek ze zmniejszeniem. Później będziemy powiększać, ale ja zdecydowanie wolę zmniejszać. Więc tutaj przechodzimy sobie oczkami ścisłymi na czwarty słupek, czyli ten brzegowy od kratki pełnej. No I tak jak wcześniej robiłyśmy trzy oczka do góry na pierwszy słupek. I tutaj o te dwie krateczki ponawiamy, oczywiście. I te kratki pełne, dwie pełne, czyli 7 słupków, również ponawiamy. To jest taki brzeg, który. Zawsze przynajmniej do pewnego momentu, bo później przyjdzie moment gdzie nie będziemy do końca go ponawiać, ale to jeszcze długo, długo przed nami. Mam nadzieję, że raz, dwa się uwiniemy. Ale tak sobie pomyślałam, że taki duży wieżnik, czy on pasuje i na stół, i na ławę jakąś większą, fajnie mieć. W zeszłym roku zrobiłyśmy chyba dwa albo trzy mniejsze, już nie pamiętam. I tak pomyślałam, a zróbmy jeden duży. Może nie zrobimy wielu prac w tym roku, no bo to na pewno dużo czasu zajmie, ale będzie coś konkretnego. 11 rządek i teraz tak: po zmniejszeniu krateczka pełna, dwie puste, dwie pełne, trzy puste. No i teraz dłuższy fragment kratek pełnych. Tu mam 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 czyli 46 słupków obok siebie, 4 puste i znowu mam pełne 3, 6, 9, 10, 11, czyli 34 słupki obok siebie po 11 pełnych.

Sześć krateczek pustych, dwie pełne, dwie puste, no i jedna pełna. Także tak się prezentuje wzorek, na razie nic konkretnego nie widać. No a kolejny rządek zaczynamy znowu od zwiększenia, czyli nabieram sobie dwa oczka na podłogę, trzy oczka na ściankę boczną, nawijam nitkę na szydełko i wkłuwam się... Najpierw czwarte oczko i robię słupek, a później w piąte i też robię słupek. No, robię jeszcze jeden słupeczek. O, proszę bardzo. I teraz wychodzą mi trzy krateczki puste. i sobie ta standardowo tradycyjnie ponawiam te krateczki pełne dwunasty rządek ja dobrze liczę, żeby znowu nie było pomyłki 2, 4, 6, 8, 10, 12, zgadza się. E, no i tak zwiększyłam o jedną kratkę, mam jedną pełną, trzy puste, dwie pełne i tutaj mam 7 krateczek pustych i teraz kratki pełne, raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9.

Kratki pełne, więc ile ich jest, że zaraz przeliczę. Tu mam 3, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 21, czyli 64 słupki obok siebie. No nawet nie trzeba liczyć. Zaczynamy krateczkę wcześniej niż motyw z poprzedniego rządku i ciągniemy tak aż do, do tego miejsca. Później trzy krateczki puste. No i dorabiamy sobie jedną pełną, bo powiększamy, więc zróbmy to razem. Znowu wkuwam się w podstawę ostatniego słupka. O, i wykonuję słupek. I jeszcze raz, to samo. Znowu wkuwam się w podstawę ostatniego słupka. O. I wykonuję słupek i jeszcze raz, to już jest ostatni na ten moment. O. Tak jest i mam cztery słupki obok siebie, czyli jedna krateczka pełna. O i tak to wygląda. Trzynasty rządek. I tak, powiększyłam o jedną krateczkę pełną z prawej i z lewej strony, więc zaczynamy. Krateczka pełna, 4 puste, 2 pełne, 1 pusta. I tu mamy 4 pełne, czyli 13 słupków obok siebie. Dalej 4 krateczki puste. I znowu pełne. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.

Dwie pełne, czyli 7 słupków, cztery puste, no i jedna pełna. No i kolejny rządek znowu będziemy sobie powiększać o jedną krateczkę z prawej, no i z lewej strony. Jeszcze tak wolno pokażę całość. Żeby można było sobie posprawdzać. Zawsze można pauzę włączyć ewentualnie 14 rządek i. Na początek y, oczywiście y, powiększam sobie z prawej i z lewej strony. I mamy jedną krateczkę pełną brzegową, 4 puste, 2 pełne. I teraz kratki puste, 2, 4, 6, 8. Następnie kratki pełne, 2, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, czyli 37 słupków obok siebie. 6 krateczek pustych. Znowu mamy pełne. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, czyli 22 słupki obok siebie. Dalej 6 krateczek pustych. No i taki dłuższy fragment pełnych. Tutaj mam już 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, czyli 49 słupków obok siebie. Dwie puste i na przemian. pełna, pusta, pełna. Dwie puste, dwie pełne, dwie puste. Pełna, pusta. No i znowu mamy pełne. Raz, momencik, bo źle policzyłam, chyba. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, czyli dziewiętnaście słupków obok siebie. Dalej krateczki puste: dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, jedenaście, dwie pełne, pięć pustych, no i jedna pełna ta po rozszerzeniu. Jeszcze tutaj zerknijmy sobie na ekran. Czy wszystko się zgadza? Czy nie było gdzieś pomyłki? Do tego się zawsze najbardziej boję. Piętnasty 15 rządek. No i zaczynamy w tej samej szerokości, czyli nie, nie zwiększamy, nie pomniejszamy. Jedna kratka pełna, 5 pustych, dwie pełne. Dalej krateczki puste: 2, 4, 6, 8, 10, 11. I kratki pełne, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, czyli dziewiętnaście słupków obok siebie. Pusta, pełna, dwie puste, dwie pełne, dwie puste, pełna, pusta, pełna. Więc jak popatrzymy, do tego momentu ponawiamy sobie wzorek z poprzedniego rządku. Dalej mamy pięć krateczek pustych. Jedną pełną, trzy puste, jedną pełną, sześć pustych. Następnie krateczki pełne, i tutaj mam 2, 4, 6, 8, 10, czyli 31 słupków obok siebie. Krateczki puste: 2, 4, 6, 8, 10, czyli tyle samo, co było tych pełnych tutaj. No i teraz kratki pełne, zaczynamy o jedną krateczkę wcześniej niż w poprzednim rządku i ciągniemy do tego samego miejsca, ale przeliczę ile ich jest. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, czyli 40 słupków obok siebie. No i co? Znowu kratki puste. 2, 4, 6, 8. Tutaj wyszło dwie pełne, 5 pustych i jedna pełna. Jeszcze popatrzmy chwilkę, czy wszystko się zgadza. Chociaż tutaj na szczęście jest taki niekłopotliwy na ten moment oczywiście wzór. że jeżeli się zrobi jakąś drobną pomyłkę, to ona nie będzie wpływała na, na całość, na wygląd całości. 16 rządek pracy. I mamy tak. Jedną krateczkę pełną, 4 puste, 2 pełne, dalej kratki puste, 2, 4, 6, 8, 9. No i czas na taki dłuższy fragment krateczek pełnych. I mamy ich raz: 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.

dwie puste i mamy na przemian pełna pusta pełna pusta tak to wygląda i dalej krateczki pełne 2 4 6 7 czyli 22 słupki obok siebie pusta pełna i na przemian dwie puste dwie pełne dwie puste i znowu na przemian pełna, pusta. Ostatni fragment wzoru. Krateczki pełne. I mamy tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Znowu siedem, czyli 22 dwa słupki obok siebie. I tutaj już do tej kreseczki mamy kratki puste. Dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć. Później dwie pełne, cztery puste. No i jedna pełna. O, i takie ząbki powstają. I w kolejnym rządku będziemy sobie zmniejszały o jedną kroteczkę z prawej i z lewej strony. A tak się prezentuje. Już tam powoli coś się wyłania, ale jeszcze tak naprawdę nic nie widać konkretnie. No I mamy już 17 rządek pracy. Krateczka pełna, trzy puste, czyli zmniejszyłam o jedną kratkę z prawej i z lewej strony. Dwie krateczki pełne, czyli 7 słupków obok siebie. Dalej kratki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Przechodzimy dalej. Krateczki pełne. Raz, dwa. 3, 4, 5, czyli 16 słupków obok siebie. A dalej jedna pusta, dwie pełne, dwie puste, dwie pełne, dwie puste. Pełna pusta. I tutaj sobie też ponawiamy krateczki pełne i jest ich 7, czyli 22 słupki obok siebie. 3 puste. Jedna pełna, dwie puste, trzy pełne. Jedna pusta i jedna pełna. O, tak to się prezentuje. A my idziemy dalej: kroteczki puste, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia jeden. Następnie krateczki pełne i mamy tak: raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, czyli dwadzieścia osiem słupków obok siebie. Następnie krateczki puste: dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć. Dwie pełne, trzy puste. No i jedna pełna, gdzie zmniejszyłam sobie, o, jedną krateczkę, o, proszę popatrzeć, a no, już pewnie ktoś się domyśla, co to może być. 18 rządek i mamy tak, jedną krateczkę pełną brzegową, po zmniejszeniu oczywiście, z prawej i z lewej strony zmniejszamy oczywiście, dwie puste, dwie pełne, dalej kratki puste.

Tych pustych nam tutaj wyszło, jedna pełna pięć pustych i następnie mamy cztery pełne, czyli trzynaście słupków obok siebie, dwie puste, i tutaj mamy sześć pełnych, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, czyli dziewiętnaście słupków obok siebie. Jedna pusta, dwie pełne, cztery puste, dwie pełne. Jedna pusta, no i znowu mamy pełne. Raz, dwa, trzy, cztery. Czyli trzynaście słupków obok siebie. Dalej krateczki puste. Dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, trzynaście. Dwie krateczki pełne. Dwie puste, no i jedna pełna. O, i tak to się prezentuje na ten moment. 19. rządek i na początek pamiętamy o tym, aby powiększyć robótkę z prawej i z lewej strony o jedną pełną kratkę, czyli tak naprawdę o trzy słupki. Więc jedna kratka pełna, trzy puste, dwie pełne. Dalej krateczki puste 2, 4, 6, 8, 10, 12. Krateczki pełne raz 2, 3, 4, 5, 6. Czyli 19 słupków obok siebie. Jedna pusta. I teraz na przemian. Dwie pełne, dwie puste, dwie pełne. Jedna pusta. I znowu kratki pełne. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Czyli znowu mamy 19 słupków obok siebie. Krateczka pusta.

No i jedna pełna. No właśnie, przy okazji się spruło, więc znowu sobie dorabiam jedne, jeden słupek. Akurat. No i przerzucając na drugą stronę, pamiętam o tym, żeby znowu sobie powiększyć robótkę o jedną, o jedną krateczkę. Zresztą z prawej i z lewej strony robótki. No, i już jest praca powiększona. I możemy kolejny rządek już rozpocząć.